Jak widzicie po moim ubiorze, jesteśmy już przed lakierowaniem. Posadzka została wyszlifowana papierem ściernym o gradacji sto dwadzieścia. Jest dokładnie oczyszczona i przygotowana do lakierowania. Będziemy lakierować posadzkę lakierem marki Festfloor. Jest on dwuskładnikowy. Sposób przygotowania lakieru jest następujący. Mieszamy go w proporcjach pięć do jednego. pięć jednostek z dużej butli, jedna jednostka utwardzacza. Razem to dokładnie mieszamy, a na koniec dodajemy jeszcze dziesięć procent objemności wody. My dzisiaj będziemy lakierować posadzkę lakierem o wykończeniu satynowym. Mamy również w ofercie lakier matowy. Do lakierowania używajcie tylko wałków wysokiej jakości. Ja mam tutaj taki jeden wałek. Jest on nylonowy. Długość jego włosia waha się pomiędzy siedem a dziesięć milimetrów. Przed użyciem wałka warto go jeszcze okleić, żeby taśma zebrała wszystkie drobinki, aby później nie przykleiły się podczas pierwszego lakierowania. Lakier jest już dostarczany w odpowiednich proporcjach. Ja natomiast będę musiał odmierzyć sobie, bo mam niestandardową powierzchnię. Na dwadzieścia metrów podłogi będę potrzebował dwa kilogramy składnika A i czterysta gramów składnika B. Przed odkręceniem składnika A warto wymieszać go dokładnie. Składnik A i B dokładnie teraz mieszamy. Możecie użyć tylko zwykłej plastikowej łyżki. Po wstępnym przemieszaniu dodamy teraz dziesięć procent wody, w naszym przypadku będzie to dwieście czterdzieści gramów. I jeszcze raz dokładnie mieszamy. Tak przygotowany lakier może pozostać w otwarciu przez dwie trzy godziny. Podczas lakierowania wydobywa się taki charakterystyczny zapach. Po około czterech sześciu godzinach powinien z pomieszczenia zniknąć.
Pierwsza warstwa lakieru położona. Tak posadzkę zostawiamy na cztery godziny do wyschnięcia. Po tych czterech godzinach będziemy mogli nakładać drugą warstwę. Jesteśmy cztery godziny od położenia pierwszej warstwy lakieru. Został nam ostatni etap, położenie drugiej warstwy. Będziemy to robić odwrotnymi ruchami niż w pierwszej warstwie. Zapraszam do obejrzenia.